Witamy, witamy na naszym kanale w trzecim odcinku w serii Jak to robimy. Dzisiaj pokażę, jak robimy układanie spawów, układanie włókien. Więc krótka seria z komentarzem na temat takiej prostej czynności, którą wykonuje wspomniany wcześniej układacz włókien, najmniejsze stanowisko, najniższe ogniwo w łańcuchu pokarmowym, ale bardzo potrzebna osoba, bo niestety układanie włókien jest najbardziej wymagającą czynnością. Spawać to może każdy, ale układać włókna to już nie byle kto. To już musi być rasowy, rasowy monter. Przede wszystkim musi mieć anielską cierpliwość, sokoli wzrok. Musi być czujny jak lis w kurniku, żeby dobrze widzieć włókna, nigdzie włókna nie przyciąć zawiasem od kasety albo takim elementem. Więc ten układacz to nie jest wcale taki byle jaki gość. Dobra, dołożę te włókna i zaczniemy, zaczniemy sobie opowiadać, co my tu robimy. Jakieś, zostawiam te, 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 te białe zostawiam w kasetach.
Te kółka.
Wyciąganie ich wymaga ode mnie za dużo czynności, dlatego <laughs> zostaną. Kto się wkleił, to, to niech zostanie.
Raz jak się tam odkleiło, to mówię, wyciągnąłem, a tak.
Tak, to też, też miałeś podobne, widzisz, podejście. Jest to zbędna czynność, którą można w procesie produkcyjnym wyeliminować. Dobra, ułożyłem. Zacznę od końca, jak powinno wyglądać w ten sposób. Przede wszystkim ładnie ułożone równomiernie z dwóch stron włókna. Jeśli są odpowiedniej długości, to się ładnie prezentują. Wszystkie te elementy newralgiczne, czyli jakieś tutaj wyjścia, o, jakieś wyskakujące włókna, tutaj należy je dobrze ułożyć, tak żeby nam nigdzie nie wypadły. Nie powinny się dostać tutaj w zawias, żeby gdzieś, żeby się nam gdzieś nie przycięły, no i pękły w efekcie. No i co najważniejsze, żeby jak wyglądało ładnie, tak jak u nas. U nas zawsze wygląda ładnie, w każdej kasecie, w każdej przełącznicy, na każdym spawaniu. Wygląda ładnie, bardzo ładnie lub wzorowo. Nie ma innego standardu. Teraz wyciągam włókna z kasety. Te kasety są przygotowane, tu są pigtaile. Pigtaile są pokolorowane. Oj, mój dydaktyczny wskaźnik wypadł, <laughs> taki po taniości.
Wskaźnik.
Więc są pigtaile, ładnie tutaj w wersji kolorowej, czerwony, zielony, niebieski, żółty. W tym miejscu kończy się tuba, tuba dziewięćset, włókno pigtailowe i zaczyna się włókno w pokryciu akrylowym w średnicy dwieście pięćdziesiąt mikro. I to włókno z tej kasety wyciągam, ono było przygotowane.
Więc sobie odwijam kilka kółek tak, żeby starczyło do spawarki. Stawiam tylko jedno takie serwisowe kółeczko, żeby włókno gdzieś tutaj naciągając nie pękło. Bo tego byśmy nie chcieli. No i drugie włókna to są włókna z tuby, z tuby zielonej, które, które sobie tutaj muszę włożyć. Tylko jeszcze, jeszcze mi się gdzieś tutaj to kręci. Siwy mi tutaj nie współpracuje. Biały wziąłeś mi?
Nie, możesz.
Ale zepsułem. Wypadło mi z tej strony jeszcze. Ściągnąłem palcem. Dobra.
Co? Git?
Nie wiem, zabrałeś mi. Chyba git. Dobra, git. Git, oczywiście, że git. Nie mogę tutaj inaczej, inaczej mówić, że jest nie git. U nas liczy się jakość. Jakość to <laughs> będzie. Więc jest git i jakość to będzie. Dobra, mam włożone. Dobra. A gdzieś ten... A, zatrzask jest. Blokada tub. Ok. Czekam na spawy. Włókna mam ułożone. Powinienem przygotowywać... Aha, to u Ciebie jest. Powinienem przygotowywać kolejne, ale, ale mogę przygotować. Co tam? Czyli wyciągam następne. Skracam, żeby mi się potem ładnie układało. Już masz? Nie, nie masz.
Jeszcze jedno.
Jeszcze spawasz. Dobra, to sobie jeszcze spawy idą. Ja w tym czasie wywijam już kolejną dwójkę, żeby podać. Znowu zostawiam sobie takie pół kółka serwisowe, żeby przy naciąganiu nic mi tu nie strzeliło, albo jeszcze zostawimy. Zostawimy więcej, bo tego włókna jest... Co ty tam, poprawki masz?
Coś.
Coś tam, już ta godzina jest.
Tak.
Zaraz musimy kończyć tą zabawę, bo się zbliża godzina późna. Nóż, nóż tnie ci włókna, nie tam gdzie powinien. Dobra, to ma...
Tak, no, no.
No, no tak. Wina pogody nawet będzie, że na dworze pada, <laughs> a włókna pękają. Dobra, cofam tę kasetę wcześniej.
Temperatura niska.
Tak, przez tą klimę. Masz? Dobra, zabieram. Jak zabieram, to kontroluję, żeby nie plątały się z kolejną dwójką, żeby nie było tu pętelki, zanim kolega zdąży pospawać następne. Tak, ty sobie poszukaj tam.
W sensie mam, tylko czy nic się nie kręci.
Nie, nie kręci się. Dobra, no i co? Wrzucam osłonki w taki sposób, żeby już kierunek układania włókien był zachowany. Osłonki wciskam z wyczuciem, żeby też w tym momencie nie wykonać uszkodzenia i złamać tego włókna w osłonce. Zaczynam układać od strony osłonek do pierwszego momentu, gdzie mam pół kasety. To sobie rozciągnę, bo było jakoś tak Zwinięte. No i układam też do tego samego momentu, gdzie ułożyłem tamtą stronę. No i następnie robię takie czary mary w powietrzu. Trzy kółeczka, dwa kółeczka, różnie to wychodzi. W zależności od tego, ile mamy włókna. No i to wrzucam. Jak mam takie kółeczka, to dobrze ułożone w powietrzu, to będą nam pasować. Ok, i druga strona to samo. Tu mam wsadzone do tego miejsca, więc od strony doklejamy kółeczko. Od strony osłonek znowu jadę do tego miejsca, gdzie krzyżują mi się te włókna. Misie, misie są w lesie podobno. No, skoczyło mi tutaj. No, pewne kolory, jak te na przykład, szary na szarej kasecie, czy na tle szarej kasety, jest kolorem podnoszącym czujność, więc tutaj jest potrzebne to sokole oko. Raz, dwa, trzy, cztery kółeczka, nie? Oj, tutaj jest to poprawiane, więc coś kręci. Dobra, wrzucam tu. Jak mam tak ładnie ułożone kółka, to one powinny się ładnie, ładnie układać. Trochę ściągniemy, poruszamy. No tutaj zaletą ogromną jest to, że w tubie nie ma włókien pokrytych w żelu, więc włókna są suche po wyjęciu z tuby. Czy w zasadzie odwrotnie, zdjęcie tuby z włókien nie wymaga czyszczenia, więc one się bardzo ładnie układają i bardzo ładnie wyrównują. I tak to powinno, powinno wyglądać. To jeszcze poprawimy. O. Żadne wystające włókna nie mogą się pojawiać. Miałem kiedyś takiego kierownika projektu, który każdą kasetę oglądał, że żadne włókno nie może poza żaden ząbek wystawać i czepiał się strasznie, jak znalazł jedno tylko, a tam pięćset pięćdziesiąt czy ileś spawów. No zobacz, ja tu gadu gadu, a ty już masz kolejne, tak?
No, czekam.
Dobra, ułożę jeszcze to i to będzie na tyle z naszego krótkiego materiału poświęconemu temu, jak układamy włókna, czy jakie można układać. No, trzeba je ułożyć tak, żeby były ułożone ładnie, tak? Najlepiej, żeby były równe długości. Ładnie nam się w kasecie mieściło. Nie było to nawinięte tu w środku na siłę, tylko optymalnie jak największej średnicy. No po to, żeby to włókno też mogło być używane w przyszłości. Jeżeli się okaże, że trzeba te spawy poprawiać, to te trzy, cztery, pięć kółek zapasu to będzie bardzo, bardzo potrzebne. To mi się zeszło. Natomiast więcej niż tam pięć, sześć kółek, no pięć. Mówię, no my tutaj mamy takie cztery kółka plus to, co jest na, na dojściu do kasety, więc jakieś, licząc, muszę jeszcze raz użyć tego, licząc po długości, to powiedzmy, że jakieś cztery, pięć kółek mierzymy, ale wychodzi takie cztery kółka. No to to jest tak, a sorry, to jest tu powinno być. Patrz, to mi wskoczyło.
Wiem, wiem, że powinien być specjalny taki element, patyczek do wyciągania włókien, a ja używam osłonki. Nie osłonki, tylko tego.
Opaski.
Opaski. Ale gubię zawsze te patyczki, a osłonki, osłonki. No co ja z tymi osłonkami? Opaski zawsze są pod ręką.
Tryty.
Trytytki, tak. O, możemy zrobić taki challenge pod tym odcinkiem. Napiszcie, jak w waszym kraju, regionie czy miejscu nazywa się to. Osłonka, trytytka, osłonka. Co ja z tą osłonką mam dzisiaj?
Opaska. Zaciskowa.
Opaska, osłonka. No, jak się nazywają te elementy? Bo ja słyszałem nazwy jak trytytka,
Trytka.
trytka, opaska. Nie wiem.
Jeszcze coś jest.
No, to tak się może dowiemy, co. Jakaś mądrość niech popłynie z tego kanału i będzie jakaś, jakaś merytoryczna wiedza pozakonkursowa. Dobra, tak to wygląda. Tak to powinno być. Tak oczekujcie od swoich wykonawców. Jak jest inaczej, gonić, krzyczeć, że źle, tak nie. Ma być ładnie ułożone. A szczególnie nie może nigdzie wystawać tutaj przy zawiasach, bo jak ktoś kasetą będzie machał w lewo, w prawo, albo położy jedną na drugą, to wam złamie włókno. No i będzie wtedy klops. Tragedia, płacz, awantura, awaria, takie rzeczy. Dziękujemy za uwagę. Do usłyszenia, do następnego odcinka, do zobaczenia. Nie, do zobaczenia nie. Do zobaczenia to może na szkoleniach. Jakbyście chcieli poznać wiedzę, poznać wiedzę, dowiedzieć się czegoś więcej o światłowodach, o, tych, jak, o tym, jak robimy, co robimy, gdzie robimy, o tym, jak powinno się robić całą historię technologii światłowodowej. Zapraszam na nasze szkolenia. Spotkamy się, pogadamy, pijemy kawę, zjemy ciacho i czegoś mądrego się dowiemy. A w tym momencie dziękuję bardzo za uwagę. Do usłyszenia.